Dzisiaj już początek Adwentu. Nie знаю jak wy, ale ja dużo ja. się. Bo co zawsze jakiś taki czas, pisz taki intensywny, taki mocny, taki no własny, żeby jakiś zrobić krok w przód. A dzisiaj Господь zachęca nas, żeby zrobić krok w przód na wzirze Noja. Historia Noja, o jaką się u niego to historia ludyny, jaka otrzymała od Boga, уявиć sobie nakaz ja trochę do końca nie rozumiem. Nakaz spasy tylko siebie, spasy tylko swoją rodzinę, spasy tylko wybrane e, os, e, twaryny. A wszystkich innych zależaj. Może to dobry klucz na początku Adwentu. Podumaj bliżej po siebie. Podumaj, podumaj bliżej po siebie. Zabłty pro innych, pro sprawy całego świata. Podumайте pro sobie, pro swojej modlitwie, pro swoj povedynkę, pro swoj lubów, pro, pro brak probaczenia, pro swojej słabkości. Podumaj pro siebie szuk, aby zrobić krok w będet. No, to jest dobry klucz do niej. Bóg nas cię.